Przemyśleć tę formułę. Skandaliczne! Nie chcą mnie wpuścić! Mnie, honorowego członka koła alchemików, geomantów i piromantów!
Fakt, skandaliczne.
No właśnie. Wyglądasz na bardziej rozgarniętego od tego troglodyty, więc na pewno rozumiesz, że jako wynalazcy przysługuje mi... Uwaga za tobą!
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Jestem niewinny.
Wybiła twoja ostatnia godzina!
I już jesteś trupem.
Jestem niewinny. Nie rób mi krzywdy.
Zabiję cię! O synu elfiej
Spójrzmy. Hmm. Nienaturalny przyrost tkanki mięśniowej. Hmm.
Co to było?
Gdybym nie był naukowcem i nie miał pewności, że to niemożliwe, powiedziałbym, że to zmutowane psy.
Obawiam się, że to jednak możliwe.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Eee, kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.